Wokół którego synek Shivy ćwiczy jazdę bez trzymanki. W Kamisie wszystko robimy dokładniej i wiemy dokładnie wszystko o naszych przyprawach. Sięgaj po nie codziennie, by zmienić każdy posiłek w pełną smaku podróż. Kamis. Dokładnie taki smak.
Co rozjaśni twarz twojego dziecka? Świecący chodzik Little Tikes. Pierwszy chodzik, który światełkami zachęca maluchy do chodzenia. Działa na trzy sposoby. Młodsze dzieci mogą się bawić na siedząco. Później zabawka zmienia się w chodzik. Kolorowe światełka zachęcają do chodzenia. Poprawia się koordynacja i sprawność dziecka. Chodzik może też być stolikiem z ponad siedemdziesięcioma grami i zabawami. Łatwo się składa i przechowuje. Chodzik trzy w jednym. Dostępne w Selgros. Little Tikes porusza wyobraźnię.
Bohaterki Duofem. Kobiety, które rzuciły wyzwanie menopauzie.
Kiedy menopauza pojawiła się w moim życiu, stałam się nerwowa i poirytowana.
Nie mogłam spać i ciągle czułam uderzenia gorąca.
Zaczęłam przybierać na wadze.
Powiedziały dość i sięgnęły po Duofem. Duofem dopasowany do dobowego rytmu. Składniki tabletki na dzień łagodzą uderzenia gorąca, nerwowość oraz pozwalają kontrolować wagę. Składniki tabletki na noc dodatkowo wspomagają spokojny sen i młody wygląd skóry.
Duofem. Nie daj się menopauzie.
Dlaczego Wielkanoc z Carrefour ma mieć więcej smaku?
Bo mamy jeszcze więcej świątecznych produktów w super cenach. Na przykład słodycze Milka do trzydziestu procent taniej, a kaczka Barbari dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją Mój Carrefour. Carrefour. Wszyscy zasługujemy na najlepsze.